No i tak myślałam, widzowie, że dzisiaj pojawi się update świąteczny wreszcie. Nie mogę się tak cieszyć, ponieważ jestem trochę chora, jestem po zabiegu, ale jestem podekscytowana, więc sprawdzamy sobie ten update razem. Klikajcie łapeczkę do góry, ja klikam zagra! Jest! Update świąteczny! Na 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 na! Mamy dzisiaj update świąteczny, a drugim prezentem mikołajkowym szóstego grudnia, czyli dzisiaj, premiera piosenki Smileslow. Piosenka będzie się nazywała Magiczna Noc i miałam okazję w niej zaśpiewać i może zatańczyć, ale ogólnie wystąpiłam w teledysku, także mega się cieszę, widzowie, dzisiaj godzina osiemnasta, a teraz sprawdzamy update. Jak widzieliście, mieliśmy tam, że jest jakiś powrót burgera, Burger Bar, no i oczywiście update świąteczny, czyli tyle na niego czekaliśmy, nie ma już tutaj fontanny, tylko mamy choinkę, czyli tak jak w zeszłym roku, oczywiście, tak jak wam już pokazywałam, Merry Christmas and Happy Holidays, mega się cieszymy, no i oczywiście jest, wróciła nasza tutaj pełna fura reniferów, normalnie będziemy sobie latać saniami świętego Mikołaja nad Brookhaven i zobaczcie, Burger Barn powrócił! Jest, ale mega fajnie! I to wszystko zrobili w update'cie świątecznym, mega się cieszę, zobaczcie, Burger Barn powrócił i możemy normalnie tak jak właściwie, no to jest taki, no nie, to nie jest McDonald's, dobra? To nie jest McDonald's, umówmy się, to jest po prostu taki K F C. Zobaczcie, możemy sobie wziąć tacę z jedzeniem, usiąść sobie, fajnie, że tutaj tak wygląda. <laughs> Jak ja siedzę w ogóle? Możemy zjeść sobie hamburgera, możemy napić się e, picia, no nie, niestety picia nie możemy wziąć, ani frytek, tylko burgera. Mamy piękne stoliczki, ogólnie jest tak ustrojone świątecznie, mamy kokardy, no cudnie, naprawdę mega mi się podoba. Czyli Burger Barn powrócił, ale jest on wyremontowany i wygląda całkiem inaczej, więc mega fajnie przychodzimy. Proszę bardzo, pracownik e, dnia, czy tam słowo dnia, Patty, o zobaczcie, to ja jestem, to ja jestem pracownikiem dnia, pracownikiem miesiąca i pracownikiem roku. Tak, ja tutaj tylko pracuję, możemy burgery smażyć, możemy, e, zobaczcie sobie, o tutaj się już ładnie piecze, kto by chciał burgera. Dobra, tutaj też nastawiamy fryteczki, będą się smażyć, tutaj jest drive, czekamy na następnego klienta, ktoś może przyjechać, może sobie złożyć zamówienie, tutaj mamy pićku, e, mamy Sprite'a i zobaczcie, jak fajnie leci, ej, to działa, ej, fajnie to zrobili, mega fajnie, czyli Burger Barn powrócił i to jest o wiele lepsze niż poprzednia restauracja, serio, wolę to, bo w tamtej restauracji tak jakoś mi się nie podobało. Okej, no drodzy Państwo, nawet tutaj mamy, no nie wierzę, normalnie tutaj możemy sobie podładować auto elektryczne, więc fajnie. No i jest choinka świąteczna, wreszcie update świąteczny, doczekaliśmy się. Ja już jakiś czas temu nagrywałam i pokazywałam wam, że wiem, Co może się pojawić w tym update'cie? I to było to samo. Była ta choinka i były te sanie. Także szczerze mówiąc, nic mnie tutaj nie zaskoczyło. Widzowie, co jeszcze możemy sobie zobaczyć? O, jaka fajna kokarda, podoba mi się. Napiszcie w komentarzu, jaki zawsze macie kolor wystroju w domu. No bo zawsze to jednak jest, że jakoś się tam przyjmuje. U mnie najczęściej, wiecie jaki ja wybieram kolor? Jest choinka taka złota, są złote ozdoby, ale są też e, takie mm, czerwone, trochę zielone, taki miks, ale najwięcej złotego, bo złoty pasuje do mojego mieszkania i taki też wybrałam kolor. Jeśli chcecie, to w tym roku na moim Instagramie będę wstawiała bardzo dużo relacji świątecznych, no i też z teledysku wam pokażę. Ogólnie jakiś czas temu, znaczy w zeszłym roku, można było tutaj zobaczyć mm, jakiś sekret. Na razie go tu nie widzę, chyba go nie ma. Jesteśmy centralnie, patrzcie, pod choinką. Widzicie to? Jesteśmy pod choinką. No i nic tu nie ma. Ale się mega cieszę, naprawdę. No jak już jest update na Brookhaven świąteczny, to znaczy, że naprawdę zaraz, ale to zaraz będą święta. Sprawdźmy sobie tutaj policję. Policja jest też nowa, wyremontowana. Mamy też fajne, delikatne ozdoby świąteczne. Chodźmy zobaczyć tutaj do sklepu spożywczego. No właśnie, bo w sklepie spożywczym też powinien być nastąpić taki update, że wiecie, że po prostu są takie rzeczy świąteczne. Uwaga, urodziny, jest kokarda. No te kokardy myślę, że tutaj dominują. To jest w ogóle teraz mega popularne, jak sobie oglądacie TikToki albo i też nie, to te kokardy no po prostu wszyscy robią. Mi one się aż tak nie podobają, ale, ale u innych wyglądają na, naprawdę ślicznie. Dobra, chodźmy sobie zrobić jakiś dom, bo w ogóle musimy zobaczyć, czy wrócił warsztat świętego Mikołaja. Czy on jest zawsze? Nie, powinien gdzieś tu być. Sprawdźmy sobie, czy możemy go zrobić. To jest ten? Powiedzcie mi, widzowie, czy on był zawsze? Nie, to nie jest to, prawda? Czy to jest to? Czy można tutaj zmienić sobie na warsztat świętego Mikołaja? Uwaga, uwaga. Jest! Santa Workshop! Wcześniej tego nie było, prawda? Powiedzcie, że nie było tego. No nie było tego. Nie, no to, to jest tylko w update'cie świątecznym przecież. Mamy tutaj oczywiście, tak jak już wam pokazywałam wcześniej, bo ja już wcześniej miałam dostęp do tego update'u, żeby zobaczyć, co mniej więcej będzie, czyli warsztat świętego Mikołaja był, a teraz wszyscy widzowie piszą w komentarzu, co chcą dostać. Ja przypnę serduszko, jeśli będą jakieś fajne rzeczy, które chcecie dostać. Co ja mogę wam zdradzić? Ja, ja nie wiem, co ja chcę dostać. Ja, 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 ja bym chciała być zdrowa, bo ostatnio mi coś <clears throat> doskwiera zdrowie. Ale nie martwcie się, nie zabraknie odcinków, jakoś damy radę. Mamy przepiękny warsztat świętego Mikołaja, oczywiście. Zobacz, i tutaj można robić nawet cukierki. Okej. Może ktoś by chciał jakiś wózeczek. Tu można zrobić piekarnię, właśnie taką chłodziarnię, pizzerię, no i Santa's Workshop. Ja myślę, że tego wcześniej nie było. Warsztat Świętego Mikołaja już oczywiście bardzo długo u nas jest, bo on już był w poprzednim chyba update'cie i w tym. No i on właściwie wygląda tak samo. Możemy sobie jeszcze sprawdzić u góry, czy coś się zmieniło. Raczej nie. Mi się wydaje, że oni po prostu to samo dodali. Jeśli chcecie, żebym nagrała sekrety z tego, to oczywiście wam też pokażę.
Bo na pewno jakieś są nowe. Co roku są jakieś nowe sekrety, jeśli chodzi o te update'y świąteczne. Na pewno Wam coś nagram, jeśli tylko się o tym dowiem i coś odkryję. A na razie sobie na szybko sprawdzamy. Wybudujmy sobie jeszcze jakiś inny dom, bo chcemy oczywiście zobaczyć, jak to wszystko się tutaj prezentuje oprócz warsztatu. Weźmy sobie jakiś dom na przykład z premium, weźmy ten i następnie zobaczymy sobie jeszcze V I P-a. No tak, bo przecież to jest V I P. V I P oznacza, że mamy wi-, dostęp do większej ilości rzeczy, itemów i tak dalej, ale nie widzę tutaj nic takiego. No dajmy sobie czerwone jakieś gwiazdki, nie, to są takie różowe, że niby święta. No powinno być coś świątecznego, na przykład jakieś śnieżynki, bo ogólnie mieli dodawać mm, do V I P-a co chwilę coś na każdym update'cie, a tak do końca nie ma tego. No ale okej, chodźcie, idziemy zobaczyć sobie, jak każdy domek jest ustrojony. Widzę, że te kokardy to po prostu tutaj dominują. No i czy jest choinka? Jest choinka. W każdym domu musi być choinka. A wy, widzowie, macie już choinkę? Napiszcie mi w komentarzu. Jestem ciekawa, czy już macie choinkę, bo ja jeszcze nie mam. Ale słuchajcie, w tym roku kupiłam nową i kto chce zobaczyć, jak wygląda moja choinka, będę ją stroić, to będę pokazywać na moim Instagramie. Wbijajcie na mojego Instagrama PatiSX. Link daję wam w komentarzu. Na moim Instagramie będą różne fajne relacje, więc kto ma, serdecznie zapraszam. Zobaczycie sobie trochę z mojego prawdziwego życia, no bo też niedawno wam obiecałam, albo i nie, że właśnie może jakiegoś vloga nagram, ale niestety wszystko przez to zdrowie. Nie mogłam tego zrobić w tym roku, ale pomyślę na przyszły rok, dlatego pomyślałam, że w tym roku będę udostępniać takie rzeczy wam na Instagramie i codziennie coś się będzie pojawiać. Na przykład od jutra będę wam pokazywać, co szykuję, czy lepię pierogi, czy piekę pierniczki. Zobaczycie, jak to u mnie jest, więc zapraszam na mojego Instagrama, tam będą relacje. Chodźmy teraz jeszcze na inną działkę, na przykład na taką, taką, gdzie tutaj? Ej, czekajcie. Chodźmy sobie tutaj, bo jak ostatnio nagrywałam, to miał być stok narciarski, ale go nie ma. Trochę brakuje mi tej aury, że nie ma śniegu, ale wiecie co, widzowie, my możemy sobie teraz zrobić dzień. I możemy sobie oczywiście zrobić sami śnieg, nie potrzebujemy do tego, o właśnie, zobaczcie, szkoda, że nie ma lodu, bo by się przydało, na przykład taki update by się przydał, że mielibyśmy tutaj lodowisko i na łyżwach, to by było wspaniałe. Mamy tutaj camp. I ja myślałam, że będzie taki winter camp, czyli taki obóz zimowy, ale nie do końca to się sprawdza. Czyli tego tutaj nie ma, okej. No ale wszędzie są takie właściwie, y, kokardki i tak dalej, no ale fajnie, dobra. Chodźmy, widzowie, jeszcze na tą działkę, która jest taka droższa, czyli ta, zobaczcie, teraz jest tak fajnie w Brookhaven zrobione, że właściwie śnieg jest wszędzie, bo czasami było tak, że na te wyższe tutaj nie wchodził śnieg, ale teraz już to naprawili Więc usuwamy i weźmy sobie jakiś taki luksusowy dom, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać. I jeszcze musimy zobaczyć coś jeszcze, patrzcie na to. Czy mamy tutaj jakieś fajniejsze ozdoby? Czy są jakieś dekoracje zewnętrzne? Dom się stawia, uwaga, uwaga, ale on się długo ładuje, bo jest naprawdę duży. Czy jest jakaś większa choinka? Nie mam takiej pewności, ale już sobie to sprawdzamy. Wchodzimy na samą górę. No i jest piękna choinka, ale ona jest tylko jedna. Musimy po swojemu udekorować. Na szczęście mamy propsy. E, spodziewałam się może, że coś dodadzą, ale no niestety no nie ma nic nowego. Możemy sobie tak ustroić. No przepiękne są te właśnie różne rzeczy. Oczywiście więcej, więcej prezentów, no musi być masa prezentów, prawda? Dzisiaj jeszcze są Mikołajki, to w ogóle Mikołaj przyszedł, zjadł nam ciastka, wypił nam mleko, zabrał marchewki dla reniferów i, i co? No i jak sobie sami ustroimy, to też jest fajnie, prawda? Dobra, ale sprawdźmy sobie jeszcze to, bo to jest takie miejsce spotkań dla mieszkańców Brookhaven. Zobaczmy sobie, jak tutaj to będzie wyglądać, czy to jest jakoś fajnie ustrojone. Mm, Okej, tu się już ładuje powoli, bo powinno tutaj być bardziej. Mamy dodane tutaj jakieś lizaczki, jakieś kokardy, ale generalnie powiem wam tak, słabo. I ja się spodziewam, że być może jutro pojawi się update Berry Avenue, czyli gierka, na której nagrywam pięcioraczki cały czas. I tam naprawdę, widzowie, będzie czadersko, będzie tego naprawdę dużo. Zobaczycie, jaki tam będzie potężny update. Jeśli chodzi o Brookhaven, to w sumie spodziewałam się, że może będzie coś więcej. Gdyby nie ten śnieg, który ja sama zrobiłam, no to, no to słabo by było. Naprawdę. Fajnie, że ten Burger Barn powrócił. Fajnie, że ten Burger Barn powrócił ogólnie. No i oczywiście tradycyjnie mamy różne tutaj wieńce przy apartamentach. Chodźmy sobie zobaczyć, jak to się będzie tutaj latało. To jest tylko dla posiadaczy Game Passa Premium, czyli nie dla każdego, szkoda. E, zobaczmy sobie, jak wygląda Brookhaven z góry. Teraz wreszcie mogę tym sterować, bo ostatnio, widzowie, jak próbowałam, to nie mogłam, nie? To jak już sobie sprawdzałam taki update inny, troszkę na podobnej gierce, żeby zobaczyć. Hmm, szkoda, że nie mamy na przykład nart, bo zobaczcie, mamy wysokie góry w Brookhaven, moglibyśmy na nartach zjeżdżać. Szkoda, że nie ma lodowiska, moglibyśmy na łyżwach jeździć, byłoby coś nowego, a tak szczerze to właściwie jest to samo. E, lećmy sobie może do góry i teraz zrobię noc, żeby zobaczyć, jak to będzie się wszystko prezentować nocą. Czy to jest oświetlone? Dobra, widać dobrze choinkę, widać dobrze pas startowy, jeśli chodzi o lotnisko. Są jakieś lampki na szpitalu. Tutaj się też coś świeci, tutaj się mało świeci. Generalnie No, no szczerze mówiąc, okej, ale myślałam, że będzie coś fajniejszego. Właściwie, no, no nic nas tak nadzwyczajnie nie zaskoczyło. Dobra, przyspieszamy. A na wyspie w ogóle zobaczymy, czy widzowie jest śnieg na wyspie? Ciekawe, czy jest śnieg na wyspie. Widzę, że tam jest coś białe. Ciekawe w ogóle, jak te domy tam by wyglądały. No ale na pewno, no każdy dom wygląda tak samo, bo na wyspie możemy zrobić każdy dom inny, który możemy zrobić na każdej innej działce. Dobra, uwaga, wyskakuje! Rudolf! Leć! Ojeju! Rudolf, wszystko dobrze? Wpadł do wody Rudolf, no nieźle. Mamy tutaj też śnieg. I jeszcze co chciałam zobaczyć, bo ogólnie nie było tego napisane, ale nowych żadnych itemów tutaj nie mamy, z tego co widzę. No, no niestety nie mamy. Aha, chyba że mamy lizaka, dobra, dali nam lizaka. Czy mamy jakieś nowe auto? Hmm, też nie mamy. Myślałam, że być może w tym świątecznym update'cie będzie tak, że też będziemy musieli szukać jakieś cukierki i za te cukierki dostaniemy po prostu jakieś nowe auto, ale chyba tak niestety nie będzie. Jest gdzieś taka zakładka, że ja mam tutaj właśnie takie premium. Zobaczcie, to są wszystkie auta, które zdobyłam wielkanocne. Szkoda, że na Boże Narodzenie nie ma nowych aut. Też by było fajnie, tylko na Wielkanoc, no i na Halloween oczywiście. Więc za bardzo y, tutaj nic nowego nie mamy. No ale najważniejszym pojazdem, jeśli chodzi o święta Bożego Narodzenia, to oczywiście są sanie Świętego Mikołaja i renifery, tak? Które ciągną te sanie. No więc widzowie, mega fajnie. Mamy renifery, mamy Burger Bar. I ja się jeszcze tutaj odrodzę, żeby iść na start, żeby zobaczyć. Myślę, że to dopiero będzie miało swój klimat. <laughs> O, jak ja spadłam do wody. Jak ja to po swojemu ustroję. Słuchajcie, ja coś czuję, że ja muszę wziąć sprawę w swoje ręce. I ja muszę trochę bardziej tutaj wszystkiego udekorować. Weźmy sobie tą zakładkę. No i słuchajcie, no, no sami musimy to udekorować i będzie fajnie. Dajemy dużo bałwanów. No po prostu wszędzie, gdzie się da. Dajemy świeczki. Oczywiście prezenty. Jak to choinka bez prezentów? No, no Brookhaven, co jest z tobą nie tak? Muszą być też prezenty tutaj, przy wejściu, wszędzie. Wszystkich obdarowywujemy. Proszę bardzo, biała choinka. Proszę bardzo, tutaj na środku taka. Musi też być w metrze, musi być tutaj, przy przystanku, gdzie chodzą wszyscy. Bałwan musi stać. No i zobaczcie, jak od razu lepiej i choinka, i jak od razu pięknie wszystko wygląda, wszystko się świeci. Dajmy świeczki, no, no mnóstwo tego. Właściwie na, na serwerze prywatnym teraz jest tak, że chyba można nawet tu... A dlaczego tutaj nikt nic nie dał? Ym, może dajmy tutaj nawet. O, zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Dajemy świeczuszki, dajemy tutaj ciastka, każdy może się poczęstować. O, zobaczcie, widzicie od razu, jak to lepiej wygląda. Ja bym zrobiła najlepszy update Brookhaven. Dlaczego policja ma być nieoświetlona? A ma być oświetlona cały czas. Wszystko ma być tu oświetlone, tylko musimy patrzeć na to, więc na razie to usuwam, pyk. No i zobaczcie, cudownie. Dajemy jeszcze jednego bałwana, jeszcze jedną choinkę mniejszą, a bo czemu nie tutaj? Oczywiście też w przedszkolu, bo dzieci jak chodzą do przedszkola, Kubuś i tak dalej, pięcioraczki. O, tutaj stoi choinka.
Dobra, a przed szkołą? Jak to nie ma choinki przed szkołą? Co to jest za szkoła? Nie dość, że zrobili update, to nie dali choinki. Ja im dał. Tutaj bałwan musi być, muszą być prezenty. Proszę bardzo, od razu lepiej. A wy widzowie macie w szkole choinkę? Napiszcie. Tu też powinna być, przy pokoju nauczycielskim. Komu to przeszkadza? Więcej choinek. Musi być świątecznie, musi być magicznie. E, dajmy tutaj takie świeczki albo takie prezenty. O, takie prezenty. Dostaliście dzisiaj coś na Mikołajki w szkole, widzowie? Wchodzimy teraz na salę gimnastyczną. A co tam na W F-ie też musi być choinka. Niech wszyscy poczują klimat świąt. Musi być fajnie, zobaczcie. Dlaczego tak nie ma być? Powinno być tego więcej. No i teraz od razu lepiej wygląda wejście do szkoły. No widzowie, ja się mega cieszę, mamy update świąteczny, tyle na niego czatowałam, czekałam, więc mega fajnie. Myślałam, że będzie troszkę lepszy, ale czekamy teraz na update Berry Avenue i czekamy też na premierę piosenki Smileslow. Magiczna noc dzisiaj o osiemnastej na kanale Smileslow. Musicie być. Wystąpiłam w teledysku i zaśpiewałam. Także do zobaczenia!